Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj ze mną jest Bertbert.
Dzień dobry.
I dzisiaj robimy nowe rzeczy, dzisiaj robimy survival. Nieskończony...
Najnowsze dodali.
Tak, 7 nowych map jest, walka o przetrwanie i nieskończone fale, nie że 10 fal jest, jest nieskończona ilość fal.
Po 5 latach dodali albo coś.
Więc tak, więc zobaczymy, jak daleko dojdziemy.
Infinity.
No. Dajcie znać w komentarzach teraz, na dole. O, nigdy nie graliśmy na tej mapie, do tego zacznijmy.
Znaczy są nowe, więc i nie wiemy, czego możemy się spodziewać po przeciwnikach nawet, nie?
Tak. Kompletnie. Dokładnie, nie wiemy, co się spodziewać po przeciwnikach i nie wiemy właściwie tak naprawdę jeszcze... Tak, to w ogóle to jest mapa otwarty jakiś teren, nie? To jest... Okej.
Otwarte tereny wróżą źle, panie Pawle, to od razu ci mówię.
Dobra, poczekaj, gdzie teraz... Przygotuj się na pierwszą falę i teraz gdzie będzie pierwsza fala? To jest dobre...
Aha, w domku, o kurde.
W ogóle gdzie tutaj będziemy w ogóle chodzić? Gdzie tu będziemy strzelać? Co się dzieje w ogóle, nie?
Zobacz, w domku. Ty, mam nadzieję, że to...
Mówisz w domku?
Ej, to będzie takie close quarter, nie?
No, chyba tak.
Chwila, dobra, ale ja nie wiem, z której...
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. No właśnie, stój, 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 stój.
Gdzie oni mają respa.
Właśnie też nie wiem, gdzie mają respa.
Albo chwila.
Dobra, na zewnątrz, na zewnątrz, na zewnątrz mają, na zewnątrz mają.
Na górę może wejdźmy.
Na górę, tak? Mówisz?
Okej, bo oni tak idą w grupie wszyscy.
Poczekaj, czekaj, czekaj. O, słyszę pierwsze strzały. Pierwsze strzały już właśnie poszły.
A, tu są panowie. Dobra, na razie to są tacy bez pancerza, nie?
Ty, ale no weź ta... Ziomek, No dobra, ale to tak wiesz, czekaj. Tu w ogóle nie ma w ogóle przejścia. Z drugiej strony jeszcze też idą.
<laughs> Trzeba ogarnąć ten dom, nie?
Ej Boże, ten dom jest po prostu jakiś masakryczny, nie? Wow! Co to było?
Rzuciłem granat.
Dobra, spokojnie. Ty.
Jeden tam wszedł do ciebie, panie Pawle, chyba.
No poczekaj, poczekaj, właśnie chcę... Nie wiem, czy tam... O jejku.
<laughs> Paweł się nie umie odnaleźć w domu.
Nie mogę się odnaleźć po prostu, wiesz, w tym domu, nie?
Dobra, bo on tu do mnie wchodzi, cholipka. O kurde.
Dobra, okej, no fala...
Ale mnie zaskoczył, stary.
Tutaj nikogo nie zastrzeliłem. <laughs> Niestety, no 0 do 10, nie?
Jak to?
W ogóle, wiesz, po prostu...
Ej, to tylko 10 przeciwników tu było?
No tylko 10 ich było, na to wychodzi. Fala numer 2, okej.
Ja polecam ci grać, powiem ci, panie Pawle, na pierwszej osobie, bo jest tak łatwość poruszania się między tymi.
Ty, ale właśnie chodzi mi o to, żebyś nie chodził tutaj po tych dachach, bo za chwilę będą helikoptery czy coś i chłopie...
Ale spokojnie, to jak będą helikoptery, to ja wyjdę stąd spokojnie. Myślisz, panie Pawle, że ja będę się tak wychylał po prostu głupio?
No ja nie wiem właśnie.
Z drugiej strony chaosa. Ty, ale nie dajmy im wejść do domu, bo potem to możemy popłakać się.
No nie. Poczekaj, czekaj, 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 czekaj.
Jedyne.
Tutaj cyk, tutaj cyk. Patrz, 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 patrz.
Ała, ała. Od ponad 2 minut, Paweł, ty zupełnie nie pomaga w walce o przetrwanie. Pamiętaj, że możesz w menu pauzy zagłosować za wyrzuceniem tego gracza.
Cicho tam już, ty. Proszę cię.
Dobra, padł.
Ej, tutaj się nie można tak wychylać, stary, jak oni biją.
No właśnie mówię, nie, że...
Masakrycznie. Dopiero teraz to poczułem.
No właśnie o tym mówię, nie, że tutaj jest strasznie bardzo...
Prawie umarłem już, nie?
Dobra, uważaj na plecy, coś tam wchodzi, coś na plecy tam włazi.
Te kamizelki kuloodporne to taki syf trochę.
No taka lipa, nie? Trochę.
No.
Jest, padł? Dobra, mamy to. Poszło, elegancko. Proszę, teraz ja 12, tutaj Bertbert 5. No to chodzi.
<laughs> Nie, bo ja przez chwilę musiałem się schować, bo mnie tak ubili. Bo ja sobie mówię, to jest druga fala, to tam mi nic nie zrobią, nie?
No właśnie, ja czekaj, też się schowam. Ja też się schowam, bo wiesz, jednak to jest... No ale to jest a teraz będzie trzecia fala, nie, stary? To jest po prostu jakiś kosmos. Okej,
No powiem ci, jednak z tego dachu to lepiej strzelać, bo tutaj to cały czas trzeba biegać obok tego domu i...
Dobra, czekaj, z tamtej strony idą, z drugiej strony idą, z drugiej strony idą.
Dobra. Dobra, to ty bądź na tym dachu, zbieraj tam...
Jak bądź na dachu? Wow, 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 co się tu stało w ogóle? Poczekaj, bo tu naprawdę nic nie widzę. Ty, naprawdę, ale tu nic nie widać, nie?
To nic nie widać, gdzie?
Poczekaj.
Jeden jest w domu, to na...
Dobra, jeden w domu.
O kurde, o kurde, auto.
Ja, słuchaj, ja jednak wychodzę na zewnątrz. W tym domu to jest naprawdę kiepska sprawa.
O, o. Ej, buggy przyjechało.
No wiem właśnie, widziałem. Jedno buggy tam wcześniej też przyjechało. Okej, oni mogą tu na plecy nam też wejść.
No nie wszędzie mogą. Zauważyłem, że oni nas próbują tak trochę okrążyć.
Dobra, jest.
Dobra.
O, chłopie, co się porobiło, nie?
O.
Dobra, <laughs> 4,20.
Ej, już jest. <laughs> To nieźle.
Nie, to jest masakra po prostu, nie? Się zamieniamy. Okej, następna fala.
Oho, już widzę, że jest do zebrania RPG, także może być grubo.
Teraz... Czwarta fala teraz będzie, tak? Dobrze liczę? Bo tu teraz fale są teraz nie są liczone w ogóle.
W czwartej fali... Znaczy, w czwartej fali to teraz śmigłowiec przylatuje pierwszy.
Tak?
Na czwartej fali, no.
Dobra, bo wiesz, bo chodzi o to, że po prostu... Nie, czekaj, była napisana fala, która teraz będzie? Nie, czekaj.
Tak, czwarta to jest.
A, okej, dobra, spoko.
Dobra, z drugiej strony domu.
Z drugiej strony domu, tylko...
Póki śmigłowiec nie przyleci, to jeszcze będę próbował na dachu coś podziałać.
Boże, bo tutaj jest... Nie, to jest jakaś... Ej, no ale bez jaj, no stary, no przecież nie mogę normalnie się przez płot przebić. Między tymi barierkami jest lipa jakaś. O!
Oni mają strzelby szturmowe, stary.
O! Okej.
Nie umieraj.
Dobra, spokojnie, wszystko...
Ty potrzebny jesteś, Paweł.
Ja wiem. Dobra, przeładowanko.
Gdzie jesteś? Gdzie? <laughs> O rany boskie. Jak się wystraszyłem.
Dobra, leży. O, chłopie, tutaj przyszło.
Spokojnie, tu będą z tej strony przychodzili.
Dobra, jest, leży.
Śmigłowiec leci. Dobra, śmigłowiec zostawmy sobie na razie.
Leci helikopter. Dobra, helikopter zostawmy na razie, faktycznie. Chyba że strzela rakietami.
Najpierw wybijmy tych. No to tak, to wtedy trzeba go od razu. Ej, ile ich tu idzie, stary, widzisz?
No nie? No właśnie widzę.
Dobra, zebrałem tego RPG, nie wiem po co.
Dobra. Przeładowanko.
Ej, a można wyjść przez to okno?
Ło!
No nie można, dobra.
Jak wyjść? No nie, nie wyłaź przez okno, chłopie! Dobra, coś na plecy nam wchodzi chyba, co?
Damy radę, damy radę.
Czekaj, czekaj. Jak ten helikopter szybko przyleciał, widziałeś?
No i...
Dobra. Leży.
Dobra, trzeba tego gościa w końcu.
Jest. Okej, ciśniemy dalej. Co to jest pan... A nie, co za łobuz. Ło, chłopie, tutaj plecy! Jezus Maria, weszło mi coś tu.
Ała, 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 ała.
Dobra, poczekaj, czy ja mam ekwipunek?
Ja muszę...
Przekąski?
<laughs> Właśnie, bo się totalnie nie przygotowaliśmy na to.
Nie mam. Boże, nie mam. Nie przygotowaliśmy się kompletnie, nie? Dobra, bo ja nie mam życia w ogóle teraz. Dobra.
A oni mają strzelby szturmowe wszyscy, kurde.
Okej. No wiem, właśnie najgorzej, to jest... Czekaj. Dobra, też padł. Spoko, ja mam no dosłownie 30% życia, nie? Okej, dobra.
Dobra.
Fala czwarta ukończono, czyli teraz będzie fala...
O, fala czwarta było już wyzwanie.
Okej, 11:22, spoko. O, ale wiesz co, po prostu... Czekaj, gdzie jest życie?
Gdzie jest pancerz? Chwila.
Dobra, jest tu.
Ale jak biją mocno, kurde.
No strasznie mocno biją, nie? Gdzie jest pancerz?
Trzeba ubrać pancerz, chwila.
Dobra, pancerz też mam. Okej, czemu to zmieniłeś strój w ogóle? Przestań zmieniać stroje, stary.
O. To jest dobry moment na zmianę stroju, no.
No właśnie najgorzej, bo to ja nie wiem w ogóle co się...
To jest bardzo dobry moment.
Okej.
Żebyś mnie nie pomylił z wrogiem, nie?
No właśnie, takie...
Czekaj, bo te krzaki nic kuźwa nie widać.
Dobra. Czekaj, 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 bo oni wbili do budynku. Ale oni szybko biegają.
Już? Już bili do budynku, dobra.
Tak, tak, już są w budynku.
Bo jak oni szybko biegają, i rzeczywiście, masz rację.
No nie? O chłopie, normalnie przecież no... Jak oni szybko po prostu zapierdzielają, nie?
No tak, ziu, ziu, ziu.
No nie?
Dobra, ale trzeba uważać bardzo, bo...
Dobra. Okej.
Ale którędy oni weszli w ogóle do tego domu?
Właśnie nie wiem, nie mam żadnego pojęcia, oni po prostu tak normalnie wbili, nie?
Tędy, aha, dobra, tędy weszli, dobra.
Okej, helikopter leci. Ej, słuchaj, to nawet nie połowa fali, nie?
Na piątej
Co jest?
<gasps> Otwieram drzwi, a tu kurde 7 typa, nie?
Czekaj, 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 bo ja patrzę na minimapy właśnie.
Paweł, jakbyś mógł mi plecy... Ała.
Okej, dobra, jasne.
Jakbyś mógł mi plecy i ginę.
Przeładowanko. Co jest? Skąd on wali? O Boże, otaczają mnie.
Dobra, jest lekko ponad połowę, panie Pawle, jest dobrze.
O stary, oni mnie otoczyli, nie?
Ale to spokojnie, ale czemu ty używasz takiej broni? Weź ty sobie strzelbę szturmową, stary. To będziesz ich pyk, pyk, pyk.
Dupsztala dostałem.
Dobra, na górę jest wejście tylko jedną stroną, także przynajmniej tak mi się wydaje, nie?
Dobra, dobra, jasne. Okej.
Dasz radę, Paweł, jesteś twardy kot.
Przeładowanie.
Dasz radę.
Dobra. Jest. Leży. Spokojnie. Zejdźmy niżej. O, chłop! Kurde, najgorzej, bo nic, czekaj.
Patrz na mapkę, stary, no.
Muszę z pierwszej osoby postrzelać, bo...
Z pierwszej osoby jest łatwiej się poruszać ogólnie.
No właśnie, bo tu jest ciasno, nie?
Wtedy się tak poruszasz szybko, lewa, prawa, lewa, prawa, a nie musisz tak się obracać, nie?
No właśnie to... Czekaj. Dobra. Padł. Padł. Albo nie padł. Czekaj, zaraz padnie!
Weź i tam granata, weź im tam wrzuć i będzie dobrze.
No właśnie, zaraz tak chyba zrobię, wiesz? Tylko ja nie zdążę po prostu... Nie. O!
Dobra, już prawie, jest dobrze.
O, kurde!
Automatyczną strzelbę ma.
Okej. Spokojnie. Spokojnie, spokojnie.
Weź sobie jakąś kamizelkę może, co?
No stary, kamizelki teraz chyba nie mam. Poczekaj, dobra, zaraz zobaczę. Czy jest kamizelka? Dobra.
Jak będziesz tak stał, to oni tu wejdą.
Ekwipunek. Pancerz. Zwykła kamizelka. Okej. Mamy to.
Zawsze coś, nie? <laughs> Zawsze jeden strzał dalej od śmierci.
No dokładnie. Dobra, padł. Boże, to już jest prawie koniec, nie?
No jeszcze chwila.
To jest prawie, prawie koniec. Dobra, padł.
Dobra, tam widzę auto jedzie. Za tobą, Paweł, tam będą.
Dobra. Jak za mną?
No teraz, tutaj naprzeciwko.
Tu przede mną?
Tak, te drzwi. O!
Dobra, jest!
Bo ja tu obserwuję mapkę.
Dobra. Obserwuj.
Jeden ci będzie na plecy wchodził. Uwaga.
Kurde. Poczekaj.
Nie strzelaj w zwłoki, <laughs> tylko normalnie.
Spokojnie. Dobra, padł. Kawałek dalej.
Dobra, został jeden naziemny, jedno auto i śmigłowiec.
Dobra, dobra.
Gdzie on?
Ło, gdzie on jest w ogóle, nie?
<laughs> Co to jest?
Co za koleś? Normalnie wziął się, wbił do środka.
Dobra, widać.
Dobra, idziemy dalej.
Jedno auto, jeden śmigłowiec.
Jedno auto, jeden śmigłowiec, mówisz?
Mhm.
Dobra, to pójdę na górę. Rozwalę śmigłowiec najpierw.
No bo on będzie trochę niebezpieczny.
Tak, najgorzej właśnie będzie z tym helikopterem. Dobra.
Może nie trafiłem, no!
<laughs> Ale ostrożnie, żebyś nie zabił się, stary.
No, żebym się nie rozwalił, nie?
No właśnie.
Dobra, padł.
Dobra, i tam masz dwa auta nawet stoją.
Okej. Poczekaj, czekaj, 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 czekaj.
No to z aut to może ci wysiąść 8 z aut.
Tutaj cyk. Cyk. No właśnie, poczekaj. Albo nie, dobra.
O kurde, czy ty to widzisz? Uważaj.
Co jest?
Gościu ma ten, to jest ten, technical z tym karabinem.
O nie, to naj... Dobra, poczekaj, poczekaj, przejdźmy.
Ale to ostrożnie, poczekaj, właśnie. Od tej strony tutaj.
Poczekaj, zróbmy od tej strony.
<laughs> To jest technical z karabinem, stary. To widzisz go?
O rany! Ale syf, nie? Poczekaj.
Ja myślę, żebyś tego strzelca najpierw rozwalił, stary.
Dobra, okej, czuję. Dobra. Jest. No weź, wyjdź, no wyjdź stąd, no!
Nie. Już myślałem, że umrzesz.
O! O Boże, myślałem, że też zginę, nie? Po prostu, dobra.
Jezu. Ej, trudna to była fala bardzo.
Dobra. Słuchaj, to było już faktycznie mega trudne, więc spokojnie. Róbmy to powoli.
Dobra, teraz spróbuję nie umrzeć w tej fali, tej kolejnej.
Tak, postaraj się nie umrzeć, żeby nie było lipy. Okej, czekaj, czekaj, czekaj.
We dwóch zawsze trochę raźniej.
Czekaj, tu jest zejście.
No i ja się nie spodziewałem, że tu technika z działem przyjedzie normalnie, nie?
Jest? Czekaj, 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 czekaj. Muszę wziąć to.
Już jakbyś na niego wybiegł, stary, to by było po tobie, nie?
No na pewno. Dobra, okej. Spokojnie.
Dobra, gdzie są ci przeciwnicy? Dobra.
No właśnie nie wiem, poczekaj, poczekaj, bo niech oni tu wejdą po prostu, wiesz?
No widzę. Nie, to... Dobra, oni już tu wchodzą.
Dobra. Już włażą, już włażą, już włażą. Jest.
O kurde.
Dobra, poczekaj, poczekaj.
Nie polecam rzucania granatów.
Dobra.
Prawie się zabiłem.
Kurde, poczekaj. Leży. Jezus Maria, tu z każdej strony mogą na mnie wejść.
Pode mną są.
Stary, nie no, bo to totalnie... Poczekaj. Dobra. Dobra. Dobra, spokojnie, spokojnie. Tylko spokój nas uratuje.
Du, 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 du.
Leży. Ten leży. Dobra, ten... Boże, przeładuj no! Leży, jest. Okej. Jak oni szybko biegają, po prostu to jest niesamowite.
No to jest tak. To jest masakra. To oni mają.
No nie?
Nie, bo oni już mają takie bronie, oni mają normalnie maszynówki takie ręczne, nie?
Dobra.
Jak on rzuca tymi granatami? No co?
Jest, leży. No co za gościu, no czemu rzucasz granatami?
Przecież się odsunąłem!
Co za łeb normalnie.
Ej, no przecież się odsunąłem, ale syf.
No co za łeb normalnie, po co rzucasz te granaty?
No bo żeby sobie ułatwić sprawę, no.
No kurde.
Ale nie wiem, jak ta postać, kurde, rzuca tymi granatami, stary.
No właśnie, kurde, no gościu.
Celujesz w górę, a on ci sobie rzuca je pod nogi, nie?
Najgorzej, najgorzej, normalnie.
Przecież się odsunąłem. Dobra, ja już nie używam tych granatów badziewnych, bo to jest...
No nie używaj tych granatów, że one w ten, o.
Ale no i jak to jest zrobione? No kurde, no. Bez pojęcia w ogóle.
Poczekaj.
Postać sobie rzuca granaty pod nogi, no.
Dobra. Dobra.
Ale dobra, tym razem nie zostawiłem cię na pół fali, tylko na jakieś 20% fali.
No tak, tak, jasne, jasne. O.
No tak, panie Pawle, no.
Dobra, poczekaj. Dobra. Jest, leży. Zostało dwóch, nie?
Jakie granaty po prostu.
Leży. Dobra, mamy to. O. Kurczę. Dobra, fala.
I jak się po sesji, potem zrespimy tutaj, to ja ci pokażę, o co mi chodzi.
Nie, ty mi nie pokazuj, zostaw te granaty już.
Co się dzieje. Ale no gościu, no to jest...
Ty zostaw te granaty, powiedziałem już.
Niech oni naprawią ten błąd, no bo to jest, kurde, przecież to nie ma sensu w ogóle, no.
Ty, ale ja też tak szybko biegam, muszę ci powiedzieć, wiesz? Na shifcie.
Przecież to jest największy syf, jaki widziałem w życiu po prostu.
No nie? Dobra, spokojnie. Weź, nie, normalnie strzelaj po prostu, wiesz, nie.
Ale tu nie da się, bo oni mnie tak biją tam u góry, że masakra, nie?
No, ale nie, no to da się. Oczywiście, że się da. Gdzie jest tu jakiś... O, w kiblu jestem. Dobra, to jest zły pomysł. To jest bardzo zły pomysł. Dobra, idę do góry. Dobra, lipa, lipa, lipa. Idę na górę. Ale się porobiło.
Poszedł granat.
Twój czy co?
Dobra. I oni rzucają granatami, stary.
No co ty gadasz?
No, gościu, nie wiem, czy to jest jakaś mina, ale on normalnie wykonywał animację rzucania granatu, stary.
Kurczę, no to kurde, masakra.
Ale to może nie będzie aż tak. Bo tamten wcześniejszy to był mój, bo ja rzuciłem, ale ten późniejszy to nie był mój.
Dobra, dobra.
Ja to mówię, to nie był mój.
Ty, normalnie masakra jakaś, co tu się dzieje, nie? To jest...
Dobra, śmigło leci.
Leci śmigłowiec, tak? Okej.
Dobra, już go nie ma.
Dobra, świetnie. Ej, nie, no czekajcie, no to no tak się, ja tutaj nie mogę się tak kryć, nie? Dobra.
O Boże, moja celność.
Dobra, poczekaj. No, wyłaź tu ziom, wyłaź tu ziom. Bez ja, ile ich tu wyszło teraz. Dobra. Dobra. Coś tam jeszcze przyszło? Jeszcze coś łazi? Okej, fala siódma.
Tu żyje i łazi. Dobra, jeden gościu jest... To już siódma jest?
Dobra, no to już siódma fala jest, nie? Kurczę, masakra. Ciekawy jestem, do jakiej fali dojdziemy w ogóle, nie?
No powiem ci, że przy dziesiątce to już się pojawiają minigany, stary.
Ja wiem właśnie, to jest trochę lipa.
To jest najgorsze.
No to jest totalnie najgorsze. Okej.
A minigun ma to do siebie, że schodzimy w zasadzie na takie...
No.
Oła!
Poczekaj, dobra, bo ja patrzę na minimapę, to za duża ilość.
Oła, oła! Skąd ten gość? Jak ty go tu wpuściłeś, stary?
Co wpuściłeś? Co wpuściłeś?
Tu wpuściłeś tutaj typa, stary.
Dobra. Dobra, czemu oni się palą?
Nie wiem.
<laughs> Czemu oni się zapalili? Czy ty rzuciłeś jakiś granat, czy co?
Ta, jasne.
Dobra, uwaga, wchodzi tam, dobra. Okej.
Dobra, ja trochę wyjdę.
Zostało trzech, nie?
Ten gościu nic nie robił w zasadzie.
Okej, dobra.
Ej, tu tyle jest wejść do tego domu, że oni tu mogą z każdej strony do nas wejść, stary.
No właśnie. Kurde, masakra. Jest, poszło, dobra. Pięknie. Fala siódma skończona.
Ło.
Okej, 20-23, no to na razie jakoś tak w miarę równo poszło.
Masakra. Dobra, tu nie chodzi o to, kto równo, kto ten. Tu chodzi o to, by przeżyć, stary.
No nie, no ale to też tak, wiesz, rywalizacja jakaś tam, żeby była, nie? Dobra, czekaj.
Ja bym jeden nimi w ogóle...
Chodźmy może, czekaj, a jest tutaj przejście, czekaj, tam na dół?
Nie, nie, nie ma go.
Nie ma tu przejścia na dół?
Zablokowane jest.
O, to lipa straszna.
Sprawdziłem. Specjalnie pewnie, żeby tam się na nich nie czekało tak łatwo.
No właśnie.
Powiedzieli takie sobie, nie, mają kurde się wychylać, mają umierać tutaj.
Dobra, poczekaj, czekaj, czekaj. Ja cały czas w tym samym miejscu stoję praktycznie.
Ja się przemieszczam, staram się trochę być mobilny.
Dobra.
Dobra, ja tych z dachu spróbuję ściągnąć.
Wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź, wyjdź, wyjdź! Okej.
Dobra, tu znowu muszę pierwszą osobę.
Masakra. Ale stary, cały pancerz mi zszedł na jednym strzale, nie?
Tacy oni są teraz.
Kurde! Uciekaj! Uciekaj na górę!
Dobra, czekaj, Paweł.
Dobra. O.
Idę ci pomóc, bo chyba sobie nie radzisz troszeczkę.
Dobra, wiesz co, bo ja już mam bardzo mało życia, naprawdę. Dosłownie jeden strzał i po mnie.
Dobra, to czekaj, to ja ten.
Dobra, jest.
To jest! Myślałem, że minigana wziął, stary.
Masakra po prostu, totalna masakra, co tu się dzieje, nie?
Okej. Dobra.
Ała, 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 ała.
Okej. Dawaj. Wyłaź. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Ja się pytam, gdzie on jest? Dobra, to jest ósma fala, to jest ósma fala. Lecimy z tym, ładnie.
Ósma fala to już może być troszeczkę dzika.
No właśnie dlatego ja się boję, tak stoję, wiesz, w miejscu. Dobra, pykło. Gdzie on tam jest?
I patrz, ile dopiero paska jest.
No właśnie widzę! To jest jakaś masakra, nie?
Kurde, te drzewa, oni się chowają w tych drzewach i kurde, nie jestem w stanie zobaczyć, gdzie który stoi.
Dobra. Jest. Poszło. O kurde! Stary, ale tam ich teraz weszło, normalnie masakra, cała normalnie mała armia.
O nie.
Widziałem, że rzuciłeś granat. Kurczę.
Och.
Co się stało? Okej.
Bo oni są tam na dole, nie?
No tam na dole właśnie, tam chyba z trzech albo czterech, nie?
No więcej.
No dobra, no to nawet znacznie więcej. Dobra.
Nie, wstawaj! Jezu, ile zwłok.
No właśnie widzę. Dobra. Jest. Okej.
Ach.
Co tu się w ogóle dzieje, nie?
Ej, o tam jest ogień, niech się oni troszkę... Ej, dobra. Trzeba to inaczej trochę rozegrać.
Co tam? No? Co ty robisz? No nie wychodź, stary, ty, jak teraz wyjdziesz, to po tobie już, nie?
Nie chciałem zginąć, wiesz? Ja tylko muszę...
To już jest po tobie.
Weź ty patrz na mapę, panie Pawle, czy oni tu do mnie nie włażą do góry, bo ja spróbuję ich trochę wypłoszyć z domu, bo ich jest za dużo z domu.
Dobra.
On tu stoi, dobra.
Dobra.
No spokojnie.
Staram się patrzeć na minimapę.
Dobra, teraz wracajmy tu. Oni teraz odeszli trochę od tych schodów.
No tak, tak, spoko. Uwaga, po lewej stronie. Coś tam stoi po lewej.
O kurde.
Ha!
Dobra.
Ładnie, dobra.
W oknie mnie chcieli.
No właśnie w tym okienku mnie tam też rozwalali, nie? Cały czas. Okej.
Kurde, moja celność!
No nie, właśnie nie możesz strzelać przez ten, wiesz?
To jest głupie.
To jest, no wiem.
I właśnie tutaj rzuciłem w ten sposób granat, że on się jakoś odbił od tej barierki i po prostu umarłem, nie?
Aha, uwaga! Dobra. Uwaga!
On tu wszedł. Ała, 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 ała.
Dobra. Dobra, spokojnie, spokojnie.
Dobra.
Uwaga, wchodzi po schodach.
Widzę, widzę, widzę.
Dobra, jest.
Czekaj, czy on tu stoi obok mnie, czy nie? Dobra.
Nie, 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 spokojnie, spokojnie. Tam na dole, na dole będzie. Okej.
Dobra, jeszcze go nie masz. Dobra. Kurczę, co tu się... Ale normalnie porąbana sytuacja, nie? Te nowe walki o przetrwanie to są po prostu jakieś miazgi.
Jest coraz więcej.
Coś ty zrobił? Czemu ty wyszedłeś?
Bo ja chcę ich od tych schodów odpłoszyć, no.
Okej, czekaj, coś tam zaczęło strzelać. Uwaga! Jest na tym. Dobra, masz to. Tam na dole, przed tobą, przed tobą. Jest. Okej.
Widzisz? Wypłoszyłem ich stąd.
Dobra.
Tylko że oni mi teraz tu wejdą.
Dobra, spokojnie, tam za tym jest. Na dole.
Czy on za tym kartonem stoi?
Tak. Czekaj, dobra, jest. Okej, jeszcze jeden został, jeszcze jeden nie, sorry, dobra, jednak jeszcze nie.
A, jeden. No jasne, jeden.
Dobra, jeszcze czterech. Jeszcze czterech, tam był jeden, okej.
Jest tutaj, u góry.
Dobra. Na plecy ci idzie, na plecy ci idzie.
Zmiana broni.
Uwaga.
Gdzie?
No stary, no w środku tam jest. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
No, zszedł chyba, no.
Nie, uciekł, uciekł. Teraz idzie ci na plecy znowu, idzie ci znowu na plecy.
Czekaj, bo ja nie wiem, który jest <laughs> na górze, a który na dole.
No nie? Spokojnie, dobra. No, tu, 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 po lewej, po lewej, patrz, patrz, patrz. Jest, masz.
Zgiń! Dobra, trafiłem go, ale żyje. Chwilę.
Dobra. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Zostało dwóch, zostało dwóch, nie?
O! Jakiś hurt?
Zostało dwóch tylko.
Dobra, spokojnie.
Jeden jest na dole.
Dobra, jeden nic nie robi, drugi też nic nie robi.
No właśnie też nie ma co chodzi, nie? Totalnie.
To może być pułapka. Dobra.
Dobra, okej. Ostatni teraz. Spokojnie, powoli.
Najpierw przez okienko.
Uważaj na okna.
Dobra.
Jest! Ładnie!
Ło! Rany woskie.
Mamy to, mamy to.
53 tutaj było.
Jest numer 53, czyli 40, nie no masakra, to została jakaś... Ah, come on. Okej, dobra, włazimy do środka.
Ej, to jest dzikie. Ej, czy to jest już dziesiątka?
To jest bardzo dzikie. Wiesz co? Chyba, nie wiem. <laughs> Dobra. Okej, chodź się trzymamy razem teraz. Gdzieś ty poszedł w ogóle? Chodź tu wracaj szybko. Do środka. Dobra. To co, na górę lecimy czy tutaj?
Znaczy, ja będę tak, tak jak wcześniej, ty pilnuj schodów, a ja spróbuję coś z góry działać.
Mówisz? No dobra.
Póki śmigło nie przyleci, bo jak śmigło przyleci, to już będę się musiał chować stąd.
Czekaj, czekaj, czekaj. O kurde.
Minigun idzie.
No. Idzie. Poczekaj, no bo...
Spokojnie, dobra, ale... No padnij, gościu! No chyba żartujesz!
On. No, nie żartuję. Ej, nie, dobra, to...
No!
O nie.
Nie, no bez jaj. Dobra, okej, moi drodzy, dobiliśmy do fali 9.
Fala dziewiąta.
Normalnie jest 10 fal.
Ej, ile pieniędzy? Ile pieniędzy?
6, tak, jest podwójna premia, czyli normalnie jest 31 tysięcy.
Ale to i tak zobacz, bo za dziesiątą falę tych normalnych, za ukończenie całej walki utrzymuje się 30 tysięcy.
No. Tak.
A tutaj za to, za dziewiątą, za którą jeszcze przegraliśmy, dostaliśmy, teoretycznie byśmy dostali 30, tak?
Mhm. No tak, dokładnie. A jest podwójna premia. Więc, moi drodzy, tym sobie czasem kończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hejos.
No tym razem nie wyszło.
A tym razem nie wyszło, nie? To jest po prostu ten, ale okej, spróbujemy zrobić jeszcze może jakieś inne w przyszłości. Inne fale.
Bo jest dużo mapek, więc
Tak, jest 7 nowych map. Ta akurat jest taki bliski dystans. Może być tak, że jakaś mapa będzie lepsza. Więc będziemy testować.
może będzie można używać snajperek i tym podobne.
Będziemy testować. No albo, no tak, no na przykład. Dokładnie. Okej. Pa, pa, pa.
It was fun. Na razie.
Ach.